Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Seba, witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. E, witam was bardzo serdecznie na trzecim odcinku z naszej serii. E, jak widzicie, jest inna gospodarka, oczywiście z nami jest Aleksander.
Siemanko.
Zapraszam do tego pana e, na kolejny, na czwarty odcineczek i spokojnie powiem od razu, nie, piątego odcinka nie będzie na nowej mapie, nie będzie na innym, e, na innej mapie, bo teraz gramy na, od razu mówię, na Zdziechowie. Naprawdę to, co się tutaj działo, to, co się zrobiło, klimat jest naprawdę mega, mega fajny. Jak widzicie, Claas Dominator no nie jest mój, pożyczyłem od sąsiada, ale ja chcę go kupić, więc kwestia czasu, no i kupię. Bradnerka, przepa, parę maszynek się zmieniło, bo parę podu dochodziło, więc powymienialiśmy. Talerzóweczka, siewnik, pług jest ten sam, agregacik troszeczkę inny. E, przyczepa, tak jak wiecie, welgerka była, fędzik z rozsiewaczem to też było. No i co jeszcze tylko mamy, to nowego, tutaj widzicie, sarny, nie sarny przychodzą, sześćdziesiątka jaka była, taka jest. E, no i prasa Sipma i w sumie to wszystko. Jeżeli chodzi o moje pola, ja jestem troszkę większym bamber, ponieważ, bamber, ponieważ mam tutaj trzy pola i tutaj u sąsiada mam jedno, więc tutaj no, <laughs> jeżeli chodzi o to, o ten, o ten... W ogóle wiesz, że możesz kupić cały napis Simon? Jeżeli chodzi o sto dwadzieścia siedem, to dalej jest daleko, ale tam naprawdę jest klimacik fajny, to już będzie dla mnie kosić sąsiad, więc żeby nie tracić na czasie, wsiadamy do, e, wsiadamy do e, czego, do czego, do kombajniku i pomału wycofujemy z gospodarki i wpinamy się i ruszamy w e, rzepak, więc tutaj już kombajnik, e, kombajnik rozkładamy. Mm. Więc tak, ogólnie e, Fędzik, który jest, troszkę mnie już denerwuje pod względem biegu, więc może być tak, że ja z nim długo nie wytrzymam. E, nie dlatego, że jest brzydki czy coś, ja bym go miał naprawdę długo, ale on ma biegi i te biegi dziwnie chodzą, więc będę prawdopodobnie czegoś szukał, mm, będę czegoś szukał e, innego w zamian. Jakiś fędzik, jakiś może inna, inna marka, więc jeżeli chodzi o to, e, jeżeli chodzi o to, to kwestia czas pokaże i mi się wydaje, że coś fajnego tutaj sobie upatrzymy. No, ten sezon na pewno nie nastawiam się na jakieś zyski, ponieważ no, tak jak było, jakoś tych pól mocno nie ogarniałem, e, więc może być po prostu różnie z tym rzepakiem, może po prostu mi strasznie słabo sypnąć, bo jest naprawdę ciężko z ogarnięciem. Widzę, fajnie syczy ten rzepak, jak wylatuje z sieczkarni. Widzę, że e, nawet fajna jest e, ta tekstura sieczki, więc wy, wylatywania mi się wydaje, że jest fajnie. Więc w tym sezonie aż tak idealnie e, być nie będzie, ale to jest taki pierwszy sezon, to zawsze będzie gorszy, zaraz jakiś tutaj będzie trzeba wapno kupić, no mamy około dziesięć tysięcy, no ja mam jedenaście, a Aleksander ma czternaście. Na starta jeszcze w tym pułapie się musimy zmieścić, no ja się muszę zmieścić z wapnem, mm, będę trochę musiał wapna rozsiewać, czy będę rozsiewał, nie wiem, może jakiś rozsiewacz bym znalazł do wapna, mogę tym swoim kunem, ale to nie będzie realnie wyglądało, że może jakieś wapno granulowane, bo w sumie też można coś pomyśleć o wapnie granulowanym, bo też to nie jest jakaś tam głupia, Nie jest to głupia opcja, żeby to wapno granulowane było, ponieważ no w realu czasami jak się nie wyrabia z wapnem, to takim granulowanym my też parę razy sypaliśmy i to nie jest złe, więc w sumie mógłbym pomyśleć, ale mi się wydaje, że to by trochę dziwnie, dziwnie by troszkę to wyglądało. Al3ksand3r dzisiaj, z tego co mi wiadomo, to kosi sobie rzepak u siebie. Miał do mnie przyjechać, ale że wyszło jak wyszło, że nas naprawdę jest taki duży zapierdziel, to troszkę... Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Jak zwykle to u mnie jeszcze jest chyba na kanale standard, że jakieś przerwy muszą być. Więc tak jak mówiłem, no dzisiaj Al3ksand3r do mnie nie przyjechał. Dzisiaj sam muszę sobie radzić kombajnem. Ogólnie mój kombajn się w ogóle jakoś pali dziwnie z tego, więc jakby jakieś tam może paski już klinowe za szybko jadę, bo jednak dziesięć na godzinę w rzepaku to naprawdę dużo jest. Więc tak to wygląda.
Powiedz prawdę, że, powiedz prawdę, że nie chciałeś dużo tracić na tym rzepaku, bo ja nie mam przystawki do rzepaku.
Co? Też prawda, no. Też prawda, tutaj no jest yy, Claas ma przystawkę do rzepaku. W ogóle jadę, jadę, jadę i powiem szczerze, że końca nie ma, kurde, tego pola. Ale z jednego przyjazdu mam to na tonę czterysta równą. Więc źle nie jest. Mogło być lepiej. Mm, ogólnie taki klasik na początek. No, że ja jestem trochę większym bambrem. Plan był odkupić od sąsiada bizona, ale tak szczerze myślę sobie, że jak mam tym bizonem te pola kosić, to jest jednak metr różnicy. To nie jest dużo, jest większy zbiornik i w ogóle mi się wydaje, że troszeczkę lepiej sobie poradzę tym klasem. Nie dlatego, że ja nie wiem, nie trawię bizona czy coś. Bizona ktoś inny kupi. No bo na pewno tutaj na bizona znajdzie się chętna, a sąsiad zawsze będzie mógł sobie jakiegoś giganta kupić. Coś tam przebąkiło, że też jakiś tam plan jest, więc no gigant, yy, giganty też nie są złe i wtedy no kombajnem dorówno by dla mnie, no. A ja tutaj mm, od razu tak jeszcze powiem, póki pamiętam, za wszystkie komentarze, którzy mówią, że e, którzy mówią, że jesteśmy raz, że oddaleni trochę od siebie e, kilometrami, lecz to dla mojego fenda to za bardzo to tam, wiecie, takie dużo to nie będzie. A raz to, a dwa, że no jest przepaść jeżeli między maszynami naszymi. Mi się wydaje, że nie i polami. Mi się wydaje, że nie ma przepaści aż takiej, ponieważ ja muszę dużo teraz wydać na kombajn, no bo dwieście tysięcy, dwieście tysięcy samych pójdzie na ten kombajn, do tego jakieś może R C W do wapna, no to, to tam, to okej, no to, to, to tam już taki mniejszy z czego, więc moim zdaniem, moim skromnym zdaniem nie oddali, nie jesteśmy tak mocno od siebie do oddaleni, może mam więcej pola, na przykład, ale sąsiad ma bardziej nawiezione, ja mam, można powiedzieć, że nie nawiezione, więc yy, bo nie miałem, szczerze powiedziawszy, czasu, jak to wszystko było, to po prostu pola wziąłem, kupiłem i tyle. Więc no moim zdaniem tutaj sezonowo tutaj sąsiad jest, ma szansę wygrać. Ceny są jakie są, więc rzepaczek ogólnie dzisiaj, ogólnie rzepak dzisiaj powieziemy. Nie wiem, czy uda mi się ten cały rzepak wykosić, no mamy minut, ile mamy. Eee, Fajnie by było, a jeżeli nie uda mi się wykosić tego rzepaku, to po prostu, po prostu byśmy go zawieźli na przyszłym odcineczku tego Aleksandra bym skosił, bo naprawdę to pole jest duże, a też nie chcemy tych pierwszych, te pierwsze odcinki chcemy takie, żeby były, ja chcę, żeby były krótsze, a później wrócimy z takimi dłuższymi odcinkami, bo muszę po prostu się, muszę po prostu się wdrożyć w to nagrywanie, bo tak wiecie, z buta nagrać powiedzmy trzydzieści czterdzieści minut odcineczka, to, to, to nie jest takie e, łatwe, tak się wydaje, ale naprawdę takie łatwe mm, nie jest. Zapytacie o plany na gospodarstwo. Teraz plan, plan takim jednym wielkim planem to jest budowa, budowa mm, obory. Budowa obory. E, chciałbym po prostu zbudować, postawić oborę za jakiś czas, pomału, pomału z tym ruszać. Znaczy to ruszać to bardziej, no tutaj chodzi może coś jakieś, wiecie, jakieś wykopaliska i w ogóle. Tak się wydaje, bo tak, no to oborę, żeby wydać też trzeba trochę pieniędzy, to wpierw muszę kupić kombajn, no i jest plan, żeby wymienić traktor. E, na jaki to się doga, to się, to się, to się jeszcze zobaczy, może jakiś na ten, no nie no, na desę nowego nie wezmę, bo to taki bogaty to nie jestem, a oborę też w końcu będzie trzeba postawić. Nawet nie mówię, że cało, tak pomału, chociaż już z budową ruszać, jakieś tam, wiecie, ściany, nie ściany, ja to się ogarnię i pomału zaczniemy tę oborę budować, tylko gdzie? No to też jest takie wielkie, wielki znak zapytania. Po dwóch poprzeczniakach, dwóch przejazdach czterdzieści procent, więc no już bym mógł mieć zbiornik, no ale niestety no ten sezon, mówię, mówiłem, że do najlepszych należeć nie będzie. Ale to się mówi trudno, no nie zawsze, nie zawsze jest idealny rok, powiedzmy, że ten rok troszkę jest, jest troszkę gorszy. Właśnie oborę będę chciał chyba tutaj stawiać, ponieważ tutaj ta gospodarka jest ładna, chciałem oborę, tak się tak myślałem nad oborą w środku, ale tam może właśnie tamta wiatka, która jest ta ceglana, tam za bardzo z maszyn nie zmieszczę, więc tamtą w ogóle wiatkę ceglaną będę chciał przerobić jakoś, może nie mówię, że całą burzyć, ale jakoś ją przerobić, a jeżeli mi się nie uda przerobić, to e, po prostu spróbować, spróbować ją jakoś tam rozebrać i jeszcze jedną ceglaną wiatkę mm, postawić. Ok, można tam schować kombajn czy coś, ale to nie jest to. Na kombajn już mam mm, inny pomysł, więc e, jak to mówią, kwestia czasu, poczekamy i na pewno coś się znajdzie. Mm, nie mam silosów, nie mam silosów, więc kolejna, kolejna udręka, można powiedzieć, na, na tym, co teraz nas napotyka, bo wszystko będę musiał jeszcze posypać na ziemię. Temu rzepaczek jest za tysiąc sześćset i ten rzepak chcemy teraz sprzedać. Chcemy ten rzepak sprzedać, ponieważ ja chcę bynajmniej, bo nieraz w realu się sprzedaje nawet po niższej cenie, tylko dlatego, żeby tylko dlatego, żeby mieć po prostu fundusze, że ja tych funduszy teraz potrzebuję dość dużo. Nie oszukujmy się, ja tych funduszy potrzebuję dość dużo, więc no będę chciał po prostu teraz ten rzepak sprzedać. Chociaż to, bo jęczmień, jęczmienie, no to ja pozostawiam wszystkie jęczmionki, wszystkie pozostawiam.
E, tak jak po prostu były. Mm, po prostu tam mam w stodole jakieś tam miejsce, więc e, ogarnię się. Po prostu jeżeli będzie ładowanie, to będę musiał z sąsiadem zagadać, żeby przyjechał do mnie i to załadował. I jak będzie cena, to, to powywozimy. Mm, dodatkowe uprawy, takie jak kukurydza, słonecznik, na razie takie coś iść nie będę. Dopóki sobie nie mam kombajnu, no bo to jest tak najważniejsze, żeby już jak iść, to, to też ja nie będę iść powiedzmy tak pół hektara, pół hektara kukurydzy, no bo jak idziemy, to grubo wtedy. Więc jeszcze jak kombajn będę mieć, sąsiad ma przystawkę z tego co wiem, ale póki on do mnie przyjedzie, póki on tym bizonem spyka, on też ma swoje pole, więc oczywiście sąsiad przyjedzie do mnie na usługi. No tutaj jęczmień to sąsiad będzie kosił u mnie. Że nie, żeby nie było też, kom, też nie, nie chcę, żeby to było tak, że te żniwa mi sąsiad, sąsiad nie przyjdzie kosić, no będzie to nieraz mi jeszcze kosił ten sezon, pewnie przyszły sezon będzie mi kosił, e, ponieważ no nie mam, nie mam, nie mam jak, może jakaś firma się odezwie z kombajnem na testy, no najgorzej, że fajnych małych kombajnów nowych nie ma, no Rosel masz, e, Rostel masz, coś tutaj może być jedynie, jedyną taką marką, która mogłaby coś tutaj podziorgać z małym kombajnem, bo ja nie chcę dużego kombajnu. Taki jest plan właśnie, żeby tego klasa kupić, a po klasie już klasa Tucano, więc ten kombajn byłby prawie że na wieczność ze mną. Może nie na wieczność, bo klas Tucano ile ma? Chyba siedem metrów header, tak?
Mhm.
Więc no nie, no to jest, to jest duży przeskok, więc też nie ma, nie ma sensu aż takich przeskoków szybko robić, więc no do, do Tucano, jeżeli chodzi o Tucano, to ja tak myślę już naprawdę bardzo, ale to bardzo przyszłościowo, że no wtedy z sąsiadem pewnie na równi już staniemy. No bo tak się wydaje, no aczkolwiek ty chcesz szybciej ode mnie krowy, w zwierzęta pójść, więc ciebie też to wybije trochę z kasy, bo obora, ile u ciebie tam obora będzie plus minus kosztować?
No myślę, że obory będziemy mieli podobne, nie? Mimo wszystko, więc myślę, że
No nie, no tak, ja chcę taką oborę tak do trzydziestu krów, to jest tak naprawdę maksymalnie, no. Jak na razie. trzydzieści, czterdzieści krów.
no to ja też o takiej planuję, no to nie wiem, myślę, że z sześćdziesiąt tysięcy będziemy musieli zapłacić za wszystkie rzeczy zrobione tak naprawdę na tip-top.
No to lekką ręką, tak, sześćdziesiąt koła to mi się wydaje, że taką lekką ręką, bo to tak, no tak cenami też, bo ogólnie będziemy ceny zmieniać tych wszystkich rzeczy, ponieważ na przykład ten, ten kombajn kosztuje sześćdziesiąt koła, no powiedzmy z headerem sześćdziesiąt osiem tysięcy.
Oborą.
Cena realna? No nie, temu ja zmieniam tak to ten kombajn sto czterdzieści plus, plus header, no tak koło stu osiemdziesięciu chciałbym za ten kombajn maksymalnie zapłacić. Tak samo na przykład jakbym chciał sprzedawać Fendta, on jest za niecałe trzydzieści tysięcy do sprzedaży i to jest moim zdaniem cena nierealna, więc sprzedam go za więcej. Nie dlatego, że chcę zyskać, tylko chcemy też, żeby to jakoś było w miarę realne, tak? No bo kurde, sprzedać za trzydzieści tysięcy ten, tego Fendta też jest trochę bez sensu, mm, więc
No bo chodzi, chodzi też o to, że skoro mamy kupować po realnej cenie powiedzmy ciągniki, no to też po tej realnej cenie je sprzedawajmy, tak?
E, tak to, no. Trzeba sprzedać, tak, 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 więc no jest bez sensu sprzedać Fenda za trzydzieści, a kupić za sto trzydzieści, więc tu muszę dołożyć, nie dlatego, że chcemy Janusza chodzić, tylko po prostu, żeby jak kupujemy po realnym, to sprzedajemy też po realnym, więc co by nie było. E, zapytacie, co ze słomą? Em, no właśnie, tu jest takie nie wiadomo, to padł pomysł z... Padł, padł pomysł z wymianą na obornik. Nie jest głupi temat. Ty masz rozrzutnik?
Tak? Ten mały pod
Kurde, no masz. Ale to póki ty, tak, ty przyjedziesz do mnie, też sobie pewnie będziesz rozrzucał, rozrzucił, też taki kurde temat trochę ciężki będzie. Ale coś się ogarnie, no to byś po prostu może gdzieś tam, jakbyśmy coś ogarnęli, to na parę pól byś, znaczy parę pól, no kurde, u mnie ten to pole po rzepaku to byś kurde robił, robił, robił i końca by nie było.
Nie no, ale to przecież możesz, też masz sześćdziesiąt, to możesz pożyczyć, nie? Na przykład
Albo mogę pożyczyć, no. No najgorzej, wiesz, natura nie mam, więc też, też, też jest taki temat, że coś będę musiał, jakiś ciągnik, właśnie, albo ciągnik, ale ładowarkę to bez sensu teraz brać w tym... A kurde, nie ma starych małych ładowarek.
chyba że J C B Katas, wiesz skąd.
No nie, no nie, nie, nie. Jak ładowarkę brać, to dopiero jak się rozwinę z hodowlą, hodowlą krów. Bo moim zdaniem teraz ładowarka jest... E, ładowarka jest moim zdaniem teraz zbędna dla mnie. Jakiś ciągniczek z turem, no przyszły, no to na pewno nie będzie z turem, ale może jakiś, do, jakiś pomocniczy bym dokupił za jakiś czas. Jaki? No naprawdę jest mi ciężko stwierdzić. E, jaki ciągnik bym jeszcze wziął pomocniczy, bo szczerze takich małych ciągników, no niby dużo jest, ale wiecie, tak, tak ciężko, dobra, wiecie co, może pojedziemy sobie prosto. E, ciężko jest ogarnąć. Właśnie o tej wiatce mówiłem, że ona trochę taka brzydka, pusta jest. E, troszkę taka pusta, no kombajn by miał gdzie stać, e, ale no moim zdaniem tak to wygląda wiatka jak wygląda, więc to chciałbym po prostu przerobić na... O ja, to serio tak się nie zmieszczę, bym chciał po prostu tą wiatkę przerobić na coś taką, znaczy ten, ten garaż w sumie bym chciał przerobić na wiatkę plus miejsce na kombajn, taką ten, więc no to coś z kimś będę musiał zagadać, żeby to ogarnąć albo coś przekonwertować. Hmm. A co do obory, no to oborę będę, będziemy mieć, będę mieć, no właśnie też to jest taki temat rzeka, no prawdopodobnie w tym miejscu będę chciał postawić tutaj, żeby stała. Plan był tutaj o w środku stawiać tą oborę, ale tak sobie pomyślałem, jeżeli postawię w środku, nie mówię, że nie, to szczerze tutaj na zewnątrz będę mieć dużo miejsca i co z tym placem na zewnątrz zrobię? Mi się wydaje, że też patrz, trzeba patrzeć, trzeba patrzeć przyszłościowo, nawet jeżeli tu bym postawił, to później z maszynami bym miał ciężko jeździć. Jakbym będę mieć większe maszyny, większe to, więc gdzieś też trzeba jakieś silosy postawić, więc tutaj po prostu będzie stała obora. Tu jakaś pryzemka i tu po prostu będzie jakiś plac, wiecie, na kiszonkę, tu jakieś belki będą stać. Mi się wydaje, że to, mi, mi się wydaje, że to naprawdę fajnie się wpasuje. Śmiechem, żartem już prawie, jakbym miał pełny zbiornik, no to będzie, jakbym miał, będę mieć pełny zbiornik, no to będzie pełny, pełny dwa, dwa pełne zbiorniki niecałe i pełna przyczepa, więc Jak widzimy, w sumie te przyczepy takie duże nie są, na jakie się e, wydają. Pojedziemy sobie teraz od tej strony, bo nie w ogóle tak by się kusiło, bo tak w sumie... Oj, halo? Fajnie tak w sumie się w realu kosi, znaczy to już nie mówię, że na klasie, bo to w sumie więcej widać. Ale tak powiedzmy jakiś bizonik, to to zawsze się jakoś tam bardziej się wychyla, żeby mm, dojrzeć tego wszystkiego, więc zrobimy jeszcze jedną rundkę tak dookoła, już mam dwanaście minut odcineczka, plus tamto gdzieś koło dwudziestu minutek mm, odcineczka będzie i się będziemy z wami żegnać, bo te pierwsze odcineczki takie będą krótsze, a później jak się już rozkręcimy, to naprawdę już będzie coraz, e, coraz to fajnie. Jak macie jakieś fajne pomysły na co do nowego mojego przyszłego ciągnika, no to dajcie znać. E, Mam parę w zanadrzu ciągników, e, które bym... Mam jeden taki główny, który bym mógł wymienić, ale co do jakiegoś pomocniczego ciągnika naprawdę dajcie znać, bo szczerze ciężko będzie mi coś takiego fajnego znaleźć. Aktualnie przy tych czasach, gdzie nie ma ciągników, zawsze bym mógł coś nowego wziąć z małych ciągników, ale czy coś takiego fajnego jest?
Napisz piękny list do firmy Zetor o ciągnik na testy, na prace pożniwne z turem, to może ci dadzą.
A jaki ciągnik?
Nie wiem, no pro, y, Proximka na przykład, Zetorek jakiś. Przecież to byłoby ciekawe.
No w sumie takiego Zetorka, taką Proximkę. A ten, ten tego? Ten, ten tego dałoby się?
Albo Forterre to no myślę
Nie, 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 Fortera to już za duża jest.
Proximka, no myślę, że
A, to Proximę ci chodzi, tak? Oryginalną.
No tak.
O Jezu, ona brzydka jest.
Ale <chuckles>
Szczerze, wiesz, którą, wiesz, którą bym For-, Proximę sobie wziął?
Pewnie od Ericsona tą z dziewiętnastki, tak?
No, no.
Ona na kocu była.
Do tura, do tura nie jest takiego, jako, co już rzepak skosiłeś?
Czy Tak.
Wow, cię panie.
Ale ci powiem powiem ci, dużo jakoś nie sypło.
No.
Y, tutaj pełna przyczepa osiem, e, tysięcy litrów i tysiąc
No. O, ty to sześćdziesiątką, ty to sześćdziesiątką ciągasz?
Tak.
Ja ona jakoś dziwnie wyskalowana jest.
I ty
Bo...
To jest ta mała przyczepa. I tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie zostało mi w zbiorniku, a miałem nie sprzedawać, to stwierdziłem, że sprzedam wszystko, bo bez sensu tyle trzymać.
No.
Więc też jakoś dobrze mi się nie sypło.
No też się zgadza. No to będzie fajna akcja, Aleksandra, no to w takim razie u ciebie na odcinku pojedziemy na dwa zestawy, wywieziemy ten rzepak. Bo raczej ja tu zaraz będę kończył, więc tutaj jak chcesz, to ustaw się. Jak chcesz, to dawaj do mnie na gospę, jak chcesz, możesz zajechać. Jakąś fajną miniaturkę trzasnę.
A ty czym będziesz, y, wiózł?
Fendtem.
O Boże. No do
No wiesz, no tej przyczepy swojej nie zerwę sześćdziesiątką.
No w sumie racja. Będziesz jechał trzydzieści pięć na godzinę albo trzydzieści.
No ty masz teoretycznie sześćdziesiątkę, więc jeszcze wolniej. To trzypek tak trzydzieści, trzydzieści trzy jedzie. Ole leci. Kurde, brakuje mi takich żniw, taki odwód, żeby tak sypało i tak cały czas któryś jeździ, odwozi. Fajnie to wygląda.
Jest klimacik, więc no moim zdaniem, jeżeli chodzi o mapę, no szczerze ja dla, dla, dla Aleksandra mówiłem, mi się wydaje, że to jest nawet chyba lepszy wybór tej mapy niż Woli Brundowskiej, bo raz, że ona się już trochę przejadła, miała klimat, ale szczerze ta gospa moim zdaniem to wszystko ma jeszcze lepszy klimat, więc byłem do tej, do tego, do tej mapy troszkę taki sceptycznie nastawiony, ale naprawdę, bo w dziewiętnastym mi się za bardzo nie podobało, ale szczerze tutaj, ja tutaj jestem zadowolony z tej mapy, z tej gospodarki, mam naprawdę wizję na to wszystko, jeżeli dobrze pójdzie, jeżeli naprawdę będziecie oglądać, łapkować, naprawdę fajnie to będzie wyglądało.
Jezu, ale mam tragiczne hamulce z sześćdziesiątki. Naciskam hamulec
No jak, jak to w sześćdziesiątce, no zależy jak wiesz, jak to, to musisz w takim razie remont hamulców zrobić, no.
i dwadzieścia metrów ona jedzie jeszcze.
Mhm. No to jak też niektóre odcinki, no. Więc dobra, no dojeżdżamy do końca, no i w przyszłym odcineczku Aleksandra zobaczycie wywóz, mm, wywóz rzepaku. Zobaczycie wywóz rzepaku, e, wywieziemy ten rzepaczek, więc troszkę pieniążków przyjdzie, no niedużo, no bo przyjdzie ile przyjdzie, ale mi się wydaje, że tak czy siak, nawet nie mając silosów, jeszcze myślę o jęczmieniu, bo mam... Dobra, jesteśmy po raz ostatni już na cięciu, e, bo zaraz tak się kończymy, tak jak, jak to mówią, tak to jest jak się nagrywa w niedzielę. E, to wszystko niestety, więc e, no teraz jutro już kolejny odcineczek u Aleksandra, więc bijcie, zobaczcie, naprawdę teraz to serio naprawdę pociśniemy. Pociśniemy naprawdę grubo, bo no teraz już jak usiądziemy, mamy wszystko, mm, mamy wszystko ogarnięte, to naprawdę tylko trzeba e, chęci, motywacji, łapek, więc pożegnaj się ładnie.
Żegnam się ładnie.
E, no więc zostawcie łapkę w górę, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, do następnego odcineczka i siemanko.